Po tylu klęskach odetchną narody. Świat cały w jedną rodzinę się zamieni. Oto wolności drzewo się zieleni, pod tarczą prawa, porządku i zgody. Niech wszystkich przejmie jedność i wytrwanie, a pierzchną wrogi przeciw nam zawzięte. Francuzi, Polacy, Germanie, zawrzyjcie przymierze święte.
Od tego czasu każdy lud dostanie granice ręką natury wytknięte.
Francuzi, Polacy, Germanie, zawrzyjcie przymierze święte. Światło i prawda dziś na jawie stanie. Znikną przesądy w ciemnocie powzięte. Francuzi, Polacy, Germanie, zawrzyjcie przymierze święte.
À vous, héros, dont les fières légions des bords que la vive sut la rose firent retentir au sein des régions ce que la liberté vous impose. Votre glaive fidèle, votre gloire immortelle. Venez, guerriers, après la défaite, jouir chez nous d'une calme retraite.
O bohaterowie, których dumny legion nadwiślańskich brzegów bronił własną piersią wartości, które nakazuje nam wolność. Miecz wasz wierny, chwała wasza nieśmiertelna. Przybywajcie, wojownicy, po klęsce zażywać u nas spokoju.
Fils guerriers, dignes de vos ancêtres, plaignant de votre nation la grandeur, que votre patrie vit en vous renaître. Buvez, un jour revivra sa splendeur. En vain gronde l'orage, l'espoir vous encourage. Videz les verres à votre gloire, sainte de laurier, de maintes victoires.
Synowie wojowników, godni waszych przodków, czyniący wasz naród wielkim, w was odrodzi się wasza ojczyzna. Pijcie. Powróci blask jej dawnej świetności. Na próżno huczy burza. Nadzieja doda wam odwagi. Wz- wznieście kielichy za swoją chwałę, przystrojeni wawrzynem waszych przodków.
Brüder, lasst uns gehen mitsammen in des Frühlings Blumenhain, lasset unser Herzen flammen hier im innigsten Verein. Lieber Mai, holder Mai, Winters Herrschaft ist vorbei. Lieber Mai, holder Mai, Winters Herrschaft ist vorbei. Einst in stolzen Maientagen ward ein Kleinod uns geschenkt, muss das Herz nicht feurig schlagen, wenn es jener Zeit gedenkt. Gott verzeih, Gott verzeih, dass erblüh ein solcher Mai. Gott verzeih, Gott verzeih, dass erblüh ein solcher Mai.
Ojej. Młodości, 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 dodaj mi skrzydła. Niech nad martwym wzlecę światem w rajską dziedzinę łudy, tędy zapał tworzy cudy.
W krajach ludzkości jeszcze noc głucha. Żywioły chęci jeszcze są w wojnie. Oto miłość ogniem zionie. Wyjdzie z zamętu świat ducha. Młodość go pocznie na swoim łonie.
Polska dla mnie świta, jak Wenus, jako biała Amfitryta. Radujmy się z wolności w duchowej krainie.
I bierzmy w muszlę srebrną wodę, która płynie z platońskiego strumienia.
Zakasać szaty i wyjść w morze po ramiona, byle mi pod nogami prawda dawniej śniona była granitowa.
Wielcyśmy byli i śmieszniśmy byli, bośmy się duchem Bożym tak popili, że nam pogórza ojczyste grobowce przy dźwięku fletni skakały jak owce. Ustały dla nas bić godzin zegary, duch nie miał czasu, a czas nie miał miary. Teraz jesteśmy z ducha wytrzeźwieni, bracia rozumni, czciciele pieczeni, w głowach się nie ćmi, jak pierwej słonecznie. Fletnie nie grają, mogiły śpią wiecznie. Czas nasz zgodzony z ziemi zegarami. Stoimy, śpiemy, a świat śpi pod nami.
Oto bławatki, ruta i słoma, a to są kwiaty pamięci. Oto bławatki, ruta i słoma, a to są kwiaty pamięci.